Cześć, z tej strony Bartek. Podążanie za tym, co robią wszyscy, rzadko zapewnia nam ponadprzeciętne rezultaty. Dlatego dzisiaj przedstawię Ci zasadę inwestowania na giełdzie, która zmienia wszystko i co najważniejsze, nie polega na podążaniu za modą i wybieraniu spółek, na które wszyscy się kuszą. Jak to jest, że kiedy kupujemy akcje spółki, która gwałtownie poprawia swoje wyniki, oczekujemy wzrostu cen jej akcji, a te nie tylko nie chcą nadejść, ale wręcz dochodzi do silnej przeceny. Patrząc na wykres na ekranie, można zadać sobie pytanie, w którym momencie wyniki tej spółki rosły najszybciej. W latach 1998 do 2000, no bo przecież na pewno nie w latach 2000 do 2012. Tutaj na bank musiało być dosyć kiepsko z biznesem. Drugi moment, w którym można by podejrzewać tę spółkę o szybkie wzrosty wyników, to lata 2012-2023. No w końcu pięciokrotny wzrost cen akcji nie bierze się znikąd. Przyjrzyjmy się dokładniej, co działo się ze spółką w latach 1998 do 2012. I tak, to prawda, większość tego czasu przypada na wiejący nudą trend boczny. Przyjrzyjmy się dwóm kluczowym parametrom, jakie opisują spółkę. Wycenie mierzonej wskaźnikiem price to earnings oraz dynamice wyników. Nałóżmy na to jeszcze wykres cen akcji i zacznijmy analizę od roku 1998. Linia przerywana oznacza 25% tempo poprawy wyników. W roku 1998 widzimy gwałtowny wzrost cen akcji i idący za nim potężny wzrost wyceny spółki. Wskaźnik price to earnings rośnie blisko trzykrotnie, z poziomu około 15 do prawie 45 punktów. W tym czasie zyski spółki dynamicznie rosną, chociaż wzrost ten jest nieco wolniejszy niż wcześniej. Natomiast cena akcji rośnie tak bardzo, że wyniki nie są w stanie za nią nadążyć. Od szczytu wyceny przypadającego na wrzesień 2000 roku widzimy korektę cen akcji trwającą aż do 2002 roku. Nakłada się ona na trwającą korektę na szerokim rynku. Mamy właśnie pęknięcie bańki dotcomowej. I co ważne, wyniki spółki dalej dynamicznie rosną, a tempo to jest zbliżone do poprzednich lat. We wrześniu 2002 roku akcje spółki notują lokalny dołek i zaczynają rosnąć. Wzrost ceny trwa do września 2005 roku. I co ciekawe, pomimo tego, że cena akcji jest coraz wyższa, wycena spółki spada po raz pierwszy od 8 lat do wskaźnika price to earnings równego 15. Mamy odwrócenie sytuacji z końcówki lat 90., czyli zysk rośnie szybciej niż cena akcji. Od 2006 roku cena akcji znowu zaczyna spadać, co wkrótce wspierane będzie przez szalejący kryzys finansowy, który na szerokim rynku zaczął się w końcówce 2007 roku. Dołek na akcjach Amgen został wyznaczony w pierwszym kwartale 2008 roku, czyli rok wcześniej niż na indeksie S&P 500, I od tego czasu spółka tylko drożeje. Wycena podążyła za ceną akcji i również spadała. Obecnie można kupić akcje Amgen za ośmiokrotność zysków spółki, czyli 6 razy taniej niż w roku 2000, a na dodatek wyniki tej spółki wciąż szybko rosną. Do roku 2011 wycena spółki wciąż spada, pomimo wzrostu cen akcji. Ponownie, wyniki rosną szybciej niż ceny. W marcu 2011 roku spółka zalicza minimum wyceny mierzone wskaźnikiem price to earnings wynoszącym około 7 punktów. Wróćmy jednak do szerokiego spojrzenia na wycenę spółki na tle ceny jej akcji. Od roku 2011 mamy ponowny, bardzo silny trend wzrostowy i akcje rosną z 50 do blisko 250 dolarów i na dodatek spółka zaczyna płacić dywidendę. Cały ten wzrost odbywa się przy bardzo małej ekspansji wskaźnika price to earnings. Innymi słowy, wycena spółki wraca do rozsądnych poziomów, a kurs akcji podąża za wynikami. I jak widać, pomimo tego, że w latach 2000-2012 Amgen rósł bardzo dynamicznie, nierzadko przekraczając 30% dynamikę rok do roku, to okres dużo wolniejszego wzrostu przynosi dużo lepsze zwroty inwestorowi. Kluczem jest oczywiście wycena. Na początku lat 2000 spółka była dramatycznie przewartościowana, a na początku 2011 roku mocno niedowartościowana. To, co widzieliśmy chwilę wcześniej na kursie i wycenie Amgen, nie jest niczym zaskakującym. Ceny spółek wchodzących w skład indeksu S&P 500 podążają bardzo blisko za zyskami generowanymi przez te podmioty. Współczynnik korelacji wynosi aż 97 setnych. Zobaczmy, co się dzieje, gdy wycena indeksu odrywa się od wyników spółek, które wchodzą w jego skład. W latach 2019-2022 wyceny S&P 500 i indeksu Nasdaq rosły bardzo znacząco. Pomimo covidowej bessy i lockdownu w rzeczywistej gospodarce, indeksy urosły po 130% w przypadku Nasdaqa i 90% w przypadku S&P 500. Natomiast to, co jest szczególnie ciekawe, to wycena tych indeksów. O ile wycena S&P 500 i Nasdaqa zachowywała się bardzo podobnie w okresie 2019-2021, o tyle rok 2021 przyniósł spadek wyceny S&P 500 i utrzymał ponadprzeciętną wycenę spółek technologicznych. Do 2022 roku wycena S&P 500 urosła o 20%, natomiast Nasdaq stał się dwa razy droższy niż w 2019 roku. Ponownie na wykresie widać dwukrotny wzrost wyceny spółek technologicznych w czasie mniej więcej pół roku. Czyli inwestorzy zaczynają poważnie wierzyć w to, że pandemia nigdy się nie skończy i cała interakcja międzyludzka przeniesie się do sieci. Wróćmy na chwilę do indeksu S&P 500 i odfiltrujmy z wykresu dane za 2009 i część 2008 roku, bo mocno zaburzają nam percepcję.
Na wykresie widać, że wycena tego indeksu praktycznie do 2014 roku pozostawała poniżej 20 punktów. Oczywiście z krótką przerwą w odfiltrowanych latach 2008 i 2009. Po 2014 roku poruszamy się w przedziale price to earnings 20-25. I naprawdę niczym zaskakującym nie powinno być to, że po wystrzale wyceny w okolice 40 punktów musi nastąpić normalizacja. Jak widać, tak jak w 2019 roku wyceny obu indeksów były do siebie bardzo zbliżone, tak w 2022 roku stopy zwrotu liczone od 2019 również zaczęły się ponownie do siebie zbliżać. Oczywiście mocniejsza korekta dotknęła spółki technologiczne, ale pamiętajmy też, że ich wycena była znacząco wyższa, a w niektórych wypadkach wręcz absurdalna. A co się dzieje, gdy inwestorzy widzą już tylko pozytywy w swoich spółkach? W szczycie swoich wycen największe techy miały wskaźniki price to earnings na poziomie odpowiednio Amazon 120, Apple 42, Microsoft 40, Netflix 120, Tesla aż 402, Nvidia 100, a Google 37. Co oczywiście przełożyło się bardzo mocno na korektę w roku 2021 i 2022. Nvidia i Netflix, które spadały z najwyższych wycen, traciły nawet po 60 i więcej procent. Amazon i Tesla były średniakami, tracąc po około 30-40%, natomiast Apple, Alphabet i Microsoft, które były wyceniane w miarę najtaniej, dlatego też przecena dotknęła te spółki w najmniejszym stopniu i zamknęła się w okolicach 20-30%. Podsumowując, jak pokazują badania Bank of America, dla inwestora długoterminowego właściwa wycena kupowanych akcji powinna być podstawowym zagadnieniem. Trzymając akcje przez okres krótszy niż rok, początkowa wycena praktycznie nie ma znaczenia. Ale już w przypadku trzyletniego horyzontu inwestycyjnego odpowiada ona za mniej więcej 20% stopy zwrotu, po 5 latach za około 40%, po 8 latach za 60% i po 10 latach za ponad 80% wypracowywanych przez nasze akcje rezultatów. To tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem.